Kolejny dzień, kolejny Super Bunny Man, gdzie będą poziomy łatwe, ale będą też poziomy trudne. A przeciw nim ja i Maciek, także zapraszam. Dobra, słuchaj, zanim zaczniemy, mam jedną ważną rzecz dla ciebie.
Słucham.
Jakby, jak patrzysz, pomijając w ogóle wiercenie gdzieś tam, które się odbywa w tle, patrz. Bo jak najeżdżamy na nową mapę, nie? Ja ostatnio na to nie zwróciłem uwagi. Mamy strzałkę w prawo, co może oznaczać, że może, ale tylko może będzie jeszcze jakaś mapa po tym.
Dobra. Że będzie... No. Jak będzie? Przecież to jest spoiler, taki delikatny.
E, e, ja dzwoniłem właśnie, halo, halo, dzwoniłem do producentów i halo, no będzie nowy poziom, jasny, mordeczko.
Nie, napisali mi, wysłali mi maila, czy e, Maciuś, dasz radę? Ej, czemu my za parówą teraz jesteśmy?
Za jaką parówą jedziesz?
<laughs> No to...
To jest parówkowóz! Ha!
Łap go!
Złapałem cię! Trzymaj!
Trzymaj się! A, parówę trzymam! <laughs> O nie.
O Boże, już mi się podoba ten poziom.
O nie. A!
<laughs> Hello.
Dlaczego tak potraktowałeś mnie?
Pół, pół.
<laughs> Nie z parówę!
Parówka należy do mnie!
Nie parówę, nie parówę! Krystian, Krystian, dawaj.
Było warto. Ale co?
<laughs>
Nie no, patrz, idziemy, idziemy, bo... O kurde.
No, o, o, o to chodziło, żeby nie trzymać parówę! Nie trzymaj parówę, tylko mam zjechać!
Gdzieś ty... Wow! Ty, ej, ej, mi się, mi się to podoba. Dobra, na razie spróbujmy bez. Na razie spró... <laughs> Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Dobra, chodź.
Nie kopię, dobra, dawaj, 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 dawaj.
Łap się, łap się, łap...
Nie, nie.
No, no, no ale nie no, łap się parówy, łap. Łap się parówy normalnie.
Ja, ja się nie łap, parówę się nie łap, łap, parówę się nie.
Łap się parówę, przecież spadniesz zaraz! O, dobrze jest.
Dobra, trzymam.
O nie! <laughs>
Ja, ze wszystko.
Dobra, no inaczej.
Nie można.
Musimy środka parówy się złapać. O kurde. <laughs>
Krystian, nie kop, nie kop. Nie, nie rób strzałki, na razie nie rób.
Dobra, środek parówy. O, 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 to jest dobre, to jest dobre.
Ja ciebie złapię, ja ciebie złapię.
To jest... O kurde.
<laughs>
Ej, do, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
Paruwa się pa...
A, nie dolecieliśmy.
A.
<laughs> Dobra, ch chyba musimy puścić parówkę w pewnym...
Czyli jeszcze raz.
O kurde, o kurde, o...
Trzymaj parówę! <laughs>
Trzymam ją, trzymam ją! Ty też trzymaj, trzymaj! <laughs>
No nie, czekaj, czekaj, inaczej. Ją! Dawaj, Krystian, bo <laughs> odjadę.
No nie mogę, no! <laughs> Za szybko poleciał.
Ale jak ja poleciałem, czekaj, Krystian, dawaj, dawaj. Ja nie będę ją trzymać, ja będę ją asekurować. Dobrze?
Cię wywaliło!
Jest, jest, poczekaj.
Ej, żyjesz! O, palisz się. Już nie żyjesz.
Dobra, czekaj, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. To trzeba, to, to trzeba taktycznie rozegrać.
No czekam, czekam. No wiem.
Taktycznie. Dobra, dobra, teraz, teraz, teraz.
Chodź, chodź.
I nie ruszę się, ruszę się, ruszę się.
Ty, ale musisz się trzymać, pa...
Ru nie, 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 trzyma się, właśnie o to chodzi, że poruwa nas jak pocisk wyskoczyła.
Trzymać, trzymać się pa... Dobra. Nie trzymałem się, czy... Żyję, żyję, chyba, żyję, żyję!
Jest! Ugasiłem się, ugasiłem się, ugasiłem się, ugasiłem się.
No. Nie udusiłeś się, żyjesz. A co tu z tyłu jest? Są kolce?
E, e,
Są kolce, dobra, to ja je dźgnąłem. <laughs> Jak mnie odbił.
e.
Tu w tą stronę, gdzie ty idziesz?
A, nie, nie! E, e,
Dobra, chodź, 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 chodź. Dawaj do, do mnie. Bo ja nie wiem, co tu jest, ja muszę zobaczyć twoje...
Czekaj, to jest jak z pływaniem, jeszcze nie potrafię. <laughs>
<laughs> Po trzydziestu latach!
Jeszcze, czekaj, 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 to, to, to...
Nie! A to ty...
Nie, no nie!
Ale zrobiłeś teraz, no to było najwię...
No bo, no bo, bo, bo ty się obkręcałeś.
największe... Ha!
Jaki dobry jesteś, ale sam nie możesz przejść.
No. Nie, ale zobaczę przynajmniej, co jest dalej.
Dobra.
O kurde. Dobra, to nie...
O kurde.
Aaaa!
A! Dobra. Dobra. Albo możemy zastosować taktykę inną.
Taktyka lotnik?
Kopnie.
Dobra.
No, <laughs> dobra.
Taktyka lotnik, dawaj.
I uwaga, jesteś gotowy i...
Pokaż, co potrafisz. O.
Musisz sterować, musisz sterować, musisz sterować.
Mhm. Ale ja, ja nie mogę tu za bardzo, w sensie... Ja mam nogi tak.
Dobra, to y, operuj.
O, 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 o! <laughs> Ale... Czekaj, nóg nie mogę wciągnąć.
<laughs>
O, już, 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 dobra, teraz ty. Da, ale nogę musisz wyciągnąć.
Czekaj, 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 czekaj. Bo złapałeś mnie za jedną...
O, o, jest, do, dobrze, twoje ręce, twoje ręce tylko, tylko twoje ręce.
Czekaj, łapki, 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 łapki.
O, wyciągnąłem, czekaj.
Czekaj, ja nie będę się ruszać. Teraz może ty.
Wyciągnąłem cię, dobra, dawaj.
Teraz ty.
Kop teraz, kop teraz, kop teraz.
Do...
Czekaj, o, dobra, dobra, jedzie.
Do...
Ale nie za wysoko, pamiętaj, nie za wysoko. Dobra, jest okej.
A, dobra.
Eee, nie wiem, gdzie jedziemy.
Ja też nie pamiętam.
Wyżej.
Czekaj, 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 czekaj.
O, e, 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 e. Dobra, e, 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 dalej, dalej, dalej.
Czekaj, czekaj. Ty steruj, steruj, steruj w lewo.
No steruję, czy czekaj, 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 bo ty chyba nas za mapę wywalasz. No.
<laughs>
O tym mówiłem, mówiłem lekko, jak jest spadek, to jest spadek.
Dobra.
No.
Dobra, to teraz ty. <laughs> Co?
Ej, a, chwila, chwila, ale to tędy?
Co?
To nie mamy za bardzo zasięgu, to musimy tędy lecieć, Imo.
Nie, no w prawo jechaliśmy, no.
Nie, bo ty, a, bo ty nas przebiłeś przez tego, zapomniałem. Ho,
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Na, no na dół nas poprowadzę. Na dół nas poprowadzę. Nie, w tą stronę, czekaj. Nie!
No, gdzie na dół nas poprowadzisz?
Nie!
Ty zrobiłeś po prostu tak, tu zrobiłeś i po prostu poleciałeś w tą stronę.
W prawo. <laughs> No, no. Czekaj. Dobrze, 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 źle. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, damy radę, damy radę, jeszcze raz.
<laughs> Dobrze, dobrze, źle.
<laughs> I nie, nie dasz rady, nie wepchniesz mnie.
Dawaj, ja cię tu wepchnę. <laughs> Wepchnę cię, w końcu cię wepchnę. Jedziemy na parówce, patrz. Jedziemy.
<laughs> Nie.
A, jednak nie lecimy.
Dobra, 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 prawie, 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 prawie.
Dobra, dobra, jest okej. O kurde, palimy się.
A, spaliśmy! Do wody, do wody!
Dobra, okej.
Nice!
No, czemu się puściłeś?
Czekaj, czekaj, czekaj! A, co ty? Co? Co?
Czemu się puściłeś?
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Już było tak dobrze.
<laughs> Ale, ale kopniaka dostałem od ciebie na dzień dobry. Eh. W tym samym miejscu.
Jaka pozycja?
Krystian, Krystian, co ty robiłeś?
Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Wow, dobra, lecimy.
Dobra, i jeszcze raz.
No, no. O kurde, ale nas, ale nas... O, o! Ale w górę, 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 w górę.
A, ale wiesz, że ty możesz sterować mną w lewo.
No steruję, przecież cały czas steruję.
To co tak słabo?
No bo nogi mam przecież zgięte, nie mogę do końca ci ich wyprostać, tak samo jak ty nie możesz łap.
Może, zobacz, pa, pa, zobacz, zobacz, widzisz jakie pozy ja robię?
Tak samo jak ty nie możesz łap.
Patrz, patrz, ja teraz w lewo będę sterować, zobacz, pa, w lewo, widzisz, patrz.
Tak, ale nogi masz zgięte, a tu jest, zobacz, że tu jest belek poprzecznych. Widzisz? O to chodzi.
Ale o co ci chodzi?
O.
Ale możesz sterować, zobacz, widzisz, ja ci jakoś wyprowadzam, widzisz?
O. Tak, <laughs> ale...
<laughs> O, o.
Widzisz? O. Dobra, jedziemy. Tu w górę było raz jeszcze.
Łapki, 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 łapki!
Kurde.
Dobra, czekaj, a dobrze, dobrze.
Dobra, w górę. Ale tu trzeba leciutko, trzeba leciutko.
Rób dwa kopy, dwo, dwa kopy w głowę, dwa kopy w, w głowę, jeden w tors.
O, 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 o! I to jest gdzieś tu. To jest gdzieś tu, czekaj.
Tutaj? Ale tu, nie, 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 nie. Chyba źle.
Mówię ci, to jest gdzieś tu. Tylko twoje nogi trzeba wypchnąć, kurde.
Czekaj. Czekaj. Nie, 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 nie! O, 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 udało się!
<laughs> Mówiłem, że to jest gdzieś tu, bo pamiętam, że ostatnio tu spadliśmy.
Dobra, nice. Ładnie.
<laughs> Ale dobra, na parówkowozie poleciliśmy. O, idziemy, idziemy spenetrować, co jest na tej mapie.
Dobra.
O kurde. O!
A! A!
Witam serdecznie. <laughs>
<laughs> A tu trzeba było podskoczyć, dobra.
O! O! <laughs> Ale cię zgniotło. Czekaj, ci po...
No.
No, <laughs> halo! Ja to... No! Ja tobie chci... <laughs> Dawaj. No nie kop mnie!
Ale to śmiesznie.
Gnomie, idź. Dobra, idziemy, idziemy, dawaj. No idź. No. No idź! Wynoś się.
Krystian, Krystian.
Ha! Zoba. No dawaj, no dawaj, chodź. No chodź, pokaż co potrafisz, dawaj.
Czekaj, czekaj.
Zapraszam. Wróciłeś tam, skąd przyszedłeś.
A, dobra, kumam.
<laughs>
Chyba go...
To była karma. Ej, czekaj, a jak podejdę tak, to mi coś zrobi?
Na szczęście się złapałem.
Nie. Wow! Przyszedłem, teraz ty, teraz ty. No, dawaj. Pokaż, co potrafisz, dawaj, pokaż. Co ty robisz? Ty chcesz tam na górę wskoczyć?
Tak, tak.
<laughs> No dawaj. <laughs> Prawie, prawie było, widziałem.
Czekaj.
<laughs>
A, nie, nie! Nie, dobra, teraz twoja kolej. Lecisz.
Dobra. Ho!
Łap się.
O, ty.
<laughs> O, Dobre.
O. Czekaj, w którą stronę powinienem? Tak, o.
Dobrze, dobrze, dobrze.
O!
Ninja... Bunny Warrior, Bunny Warrior. <laughs> O jo!
Uff.
O jo!
Ty, tu jest niemały dystans.
No, to co?
O kurde. O ja!
O ja ja, hu, ja ja, no, ho, ho, ja.
Dobrze, ogarnąłeś to.
No i dawaj, dawaj, tchórzu, no pokaż, co potrafisz.
Czekaj. Ja tchórz, patrz.
No.
A.
<laughs> No widzę, dobra. Dobra, taktyka. Lotnik. Ale nie taki, okej? Nie taki lotnik.
Dobra, dobra. I w tą stronę.
Dobra, teraz zastanawiam się, czy w górę lecimy.
Dobra, jestem gotowy. Czekaj, spróbujmy, spróbujmy. Ale poczekaj, musimy, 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 musimy.
Bo tutaj mamy kolce.
Musisz mnie wypchnąć, wypchnąć jakoś tutaj.
Ech, próbuję.
Czekaj.
Dobra, a czekaj, a, a jak, jak ma...
A dobra, ty da radę, da radę, da radę, da radę.
No dobra, musi, musimy i tak się położyć, no. Jestem ciekaw, ile mamy miejsca w lewo, bo na niektórych mapach było tak, że właśnie można było w lewo mocno polecieć. O kurde.
Czekaj, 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 spokojnie. Oga ogarnij w lewo.
Cze- no próbowałem, <laughs> próbowałem poprawić, ale nie wyszło totalnie.
<laughs> Dobra, próbuję jeszcze raz.
Spróbujmy, spróbujmy tu, czekaj.
To jest dobra taktyka. O, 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 dobra, dobra, ale jeszcze, jeszcze raz.
O, o, dobra, za wysoko, za wysoko, to było za mocno, to było, to było, było dobrze, ale za mocno.
Dobra. To jest dobra taktyka, pyk.
No trzeba tak te... A, za bardzo w lewo, czyli mamy tak dosłownie tylko ciut, ciut miejsca, nie?
A, dobra, dobra, spokojnie, dam radę. Tak. R raz kopsi. Raz, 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 dobra.
No co?
Aj, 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 aj.
Jakie to są limity w ogóle powalone, ustalone? <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Chciałem się zaskoczyć.
Dobra, spróbujmy tak po prostu polecieć. Aha.
<laughs> A czemu ja zginąłem?
Ty, a ty przy... <laughs> A ty przy... <laughs> Też skinąłeś.
A czemu ja zginąłem?
Nie wiem, może głową zahaczyłeś czy coś. No dawaj, zabieraj tą, ten, ten łeb.
No.
No dawaj ten łeb, bo nie mogę, no. To jest ta pomoc twoja, tak?
<laughs> O co ci chodzi?
O.
No. Co, nie umiałeś nas odwrócić?
Coś tak.
O, no jak ty to
O kurde. Co to za obrót dziwny?
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Przynajmniej po twarzy możesz dostać, masz!
Dobra, jeszcze raz.
O. No nie! Co jest z moimi nogami nie tak? O, dobra, dobra.
Czekaj.
One hour later.
O, jest, dobra.
Dobra, nice, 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 nice. Ała, dobra.
O!
Uważaj, żeby nie... Dobra, wyżej! Uuu! Dobra, niżej, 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 niżej. Poczekaj, palą mi się no stopki. Dawaj szybko.
Ja nie wiem, czy tu powinniśmy spaść. O kurde, palą ci stu... No...
No powiedz... Marchewka!
Marchewka. O, jest woda!
Jest.
Dobra, dobra. Dawaj. O, uważaj, uważaj, uważaj na kolce! Nie daj się, nie daj, nie, wyskocz, ale nie walnij w te, nie walnij w ten, w ten, w ten przycisk, bo cię... Dobra, do, i, i lekko, lekko. Dobra, dobra, dobra. To damy radę, to damy radę.
Dobra, jestem. Czekaj, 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 czekaj.
A, tu trzeba przeskoczyć między kolejnym.
Dobra.
O kurde, ty. Jak ja mam to zrobić niby? Ja muszę się tak ustawić.
<laughs> Ja poczekam. Ja poczekam, jak trochę przylecisz.
Aha, bo on...
<laughs> Dobra, ja muszę poczekać. O, o, jaki ty jesteś kotem, ty jesteś kotem, ty jesteś kotem.
Tam <laughs> już jest, tam już jest koniec mapy!
Dobra. Ja muszę podskoczyć.
Więcej miejsca sobie trochę zostaw. Nie, musisz się na... Y, obrót, zrób jeszcze jeden obrót w lewo i zostaw sobie trochę więcej miejsca na nogi. Cały obrót, obracaj się, no. Jeszcze bardziej. Czekaj. Teraz obracaj się i kawałek sobie zostaw.
<laughs> Na czworaszka byłem.
Jeszcze musisz ka- Nie! Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek.
<laughs>
Jeszcze... Nogi musisz mieć po prawej stronie klocka.
To miałem wcześniej.
Ale nie przy samym brzegu. Leci... Malutki dystans sobie zostaw. No co ty tak delikatnie to robisz, Jezus?
Czekaj. No bo, no bo mam ściny!
<laughs> O nie, nie, nie!
Rozumiesz? Ja nie widzę! <laughs> Czekaj, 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 bo tu to, wiesz, precyzja lagi.
O dobra, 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 no i te... stój! O i teraz, i teraz jak się położy, to się... na prawo się połóż i skok. O nie. Dobra. Nie!
Nie, nie, nie!
Żyjesz? Żyjesz, dobra, żyjesz.
Tak, tak, czekaj. Czekaj, bo to precyzja.
Nie!
O nie!
<laughs> No i gdzie? Ej, ale da się tu wlecieć, widziałeś?
Nie! Dobra, to próbujemy.
Czyli możemy lecieć. Jezus.
Ale to było precyz- to precyzja jest tutaj.
No dobra, za, za głęboko, ewidentnie. Jest, dobra.
Dobrze, dobrze, dobrze. A, dobra.
Nie za wysoko, nie za nisko. O kurde.
Dobra, chyba gdzieś tu?
Nie, tu jest ten dół, co spadaliśmy.
Gdzieś tu? A, dobra, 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 kumam.
Więc jeszcze kawałeczek dalej. Tylko moje ręce muszą wyjść.
<laughs> To, czekaj, dawaj w lewo i...
O!
i o, dobra, może być.
Dobra, czekaj, wyleci... O, chciałem powiedzieć, że wylecimy.
A, o, duszę się, duszę się, duszę się!
No dobra.
A, <laughs> przegniotło mnie, to przegniotło mnie! Krystian!
Dobra, ja jestem.
Nie mogę, Krystian!
No, wy, wyskocz, dobra, dobra.
Uuu.
Spokojnie.
Dobra, musiałem oddech wziąć.
Ja już tu jestem jak coś.
O!
Wow! <laughs> Aha, dobra!
A!
Zrozumiałem ten motyw. <laughs>
No nie!
Dobra, ostrożnie patrz.
Ciężkie, to jest ciężkie.
Jak akrobaci, stój! Ty, nie machaj! Jak ty machasz, to, to, to się psuje totalnie.
A, dobra.
<laughs> Dobra, jak akrobaci, pamiętaj, delikatnie i ostrożnie.
<laughs> Dobra. I cyk, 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 cyk. O nie.
Kurde, za mocno polecieliśmy w to.
Fu, fu, Matrix.
Jak robisz te obroty, to... No nie rób tych obrotów!
Bunny Matrix. Bunny Matrix, Bunny Matrix. <laughs> Nie, nie.
Nie przejdziemy tego w ten sposób, dobrze wiesz o tym, że nie przejdziemy.
Przejdziemy. Przejdziemy.
Wiesz, że nie przejdziemy tego w ten sposób, bo się nie zmieścisz na połowie rzeczy.
<laughs>
No właśnie, właśnie mój łeb wbijasz w... Jezu, młotek ze mnie robi.
Ratuj, ratuj, ratuj!
<laughs> Ja nawet nie dotykałem klawiatury, jak się zabiłeś, powiedz mi.
No właśnie! No bo ty mnie zabiłeś, bo się nie ruszałeś.
<laughs> Ja cię zabiłem, bo się nie ruszałem, ale wymówka, Jezus.
Tak. No tak, to twoja wina. <laughs> I tak nie przejdziesz, musisz się ten, skróliczyć.
Uuu. Sam się musisz skróliczyć.
<laughs> Widzisz, mówiłem, że musisz się...
Dobra, nieważne.
Teraz ja chcę.
No to dawaj, no kładź się. Trzymaj.
<laughs>
Trochę za mocno minimalnie.
<laughs> Dobra. Niu.
Robimy, mówisz, na zmianę, aż komuś w końcu się uda. O!
Nie, ty musisz, ty musisz, ty... Oj, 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 oj. No nie.
Jest okej, tylko trzeba twoją girę wyciągnąć.
Ała, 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 ała.
No dawaj, wy, wy, wyginaj się. Wyginaj śmiało ciało.
Wyginął się. Ciało, wyginam śmiało ciało.
O kurde.
O, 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 o. Czekaj, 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 czekaj. To nie było tu, to nie było tu, to nie było tu, to nie było tu, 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 tu.
O! Nie, tu, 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 to jest tu, to, to.
Jest, jest, jest!
Tak? To jest tu, dawaj.
Puszczamy się. <clears throat> Przyciśniemy się.
No puść mnie.
<laughs> Moja, moja pupa nie przechodzi.
Czekaj.
<laughs> Dobra, jest, nice.
Yeah! Dobrze! <laughs>
Uuu. Rekord.
W końcu coś. Ej, czekaj, ja ci pomogę. Pomogłem ci. Co musisz zrobić?
E.
Chyba w prawo musisz przejść.
E.
Nie?
E.
W prawo albo w lewo. Z wszystkich możliwych opcji, które miałeś dostępne, postanowiłeś się zabić, tak?
Grawitacja. Grawitacja zadziałała nie na moją korzyść.
Dobra, ja tu skaczę.
Gdzie? Co ty robisz?
No próbuję się...
<laughs> Co ty, co ty próbowałeś?
Aaaa! Aaaa!
<laughs> A co ty?
Aaaa! Aaaa!
No powiedz mi, co ty próbujesz osiągnąć teraz?
Aaaa!
No co? Co ty zrobisz? Nic nie zrobisz. No, nie wciśnie...
O nie, moje...
Nie wciśniesz się.
<laughs> Ja jestem na siłowni, zostaw mnie, ja ćwiczę nogi.
Ty, no, ty dwójki robisz teraz.
Aaaa!
Dwójkłowów, dwójkłowów. <laughs> Nie dasz rady. Oła, moja żuchwa, Krystian.
A!
<laughs> Wiesz, czujesz mój ból, nie?
O, ja przeżyłem.
A ty pan... Krystian, zobacz, gdzie ja jestem.
O, widziałem. <laughs> Zobacz, co trzeba, zobacz, co trzeba tu na dole zrobić.
Buju, buju.
Widziałeś to?
Czekaj.
Przecież to jest jakaś masakra totalna. O, zobacz.
Du, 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 du.
Musisz się tego, tego czegoś ła...
Dobra. Dobra.
O! O kurde.
Matrix! A, no nie!
<laughs> Ale Matrix!
Ja to, powiem ci, ja tego nie widzę. No, Krystian, nie pomagasz w ten sposób. Poczekam.
O!
Poczekam, bo zaraz kopniesz.
O!
Dobra. Coś takiego.
Ho, jestem dalej!
Nie!
<laughs> A co tu się dzieje w ogóle? Że ja mam na to skakać po prostu?
Tak. Cyk. Równowaga, balans, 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 balans. Dobrze.
Balans siaga.
Ba ba bardzo, bardzo ładnie balansuje. <laughs>
To był najbardziej żałosny skok w historii gier komputerowych.
To jak tak, ej, to są te, to są, to są jak te koty, które wiesz, stary ten, te, próbują skoczyć na szafkę, nie? I tak, sko tak.
<laughs> Im się nie udaje totalnie. <laughs> Co ty mi robisz? Twoje nogi są jakieś chore.
Dobra. O, o nie, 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 nie. Udało się.
Czekaj, obrócę nas.
A ja Maćka mam! <laughs> Dobra, dobra. Ostrożnie, patrz, jak akrobaci. Dobra.
Dobrze! Co? Ej, nie, co?
Tu prawie zasięgu nie ma.
Ale teraz nisko. No.
<laughs> Ty co robisz? Przytulasz się za mną?
<laughs> A, ty jeszcze żyjesz?
Jak mnie... Ja nie żyję! Jak mnie zrzucił.
A, ja tylko żyję!
<laughs> Gdzie ty jesteś? Tu cię nie powinno być. <laughs> Ty jak chciałeś cardio robić, to było powiedzieć.
Co, czemu ja jestem na bieżni?
<laughs> Chyba już stąd nie wyjdziesz do końca życia. A spróbuj, spróbuj się tego czerwonego złapać, spróbuj się tego czerwonego złapać.
Nie, nie. Próbuję, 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 ale nie da rady.
Próbuj łapkami, z łapkami próbuj. O, o, o. Chyba nie, ale musisz się tam inaczej złapać chyba jakoś.
Puść mnie, puść mnie. Musimy iść osobno tu.
Nie, no dawaj.
Musimy tu iść osobno.
Dawaj, do góry, do góry. Nie, czekaj, patrz.
Jak do góry?
Zrób dobre tempo i przelecisz tu. Tylko przeleć. No dawaj. No mówiłem. Stój! Dobra, wyciągnąłem cię. O. Aaaa! Nie dała rady.
Prosto na kolce.
Dobra, robimy to, patrz. Za pierwszym razem. Puf, puf.
I believe I can fly. I wanna touch the sky.
<laughs> Jak się wywaliłem pięknie. Dobra, chodź, chodź, patrz.
Niu.
Zrobię teraz inną taktykę, patrz. O kurde, nie w tą stronę. Obróciło nas za bardzo. Spokojnie, spokojnie, to moja wina.
Dobra, dobra.
Patrz, zrobimy teraz to tak.
Nie, nie, do, górą?
Ja ci tam wepchnę.
Nie, <laughs> nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Dobra, to zejdziemy na dół.
Tu, tu, tu. No, no, kom, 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 góra, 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 tu, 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 tu.
O, Maciek, czemu umarłeś? <laughs>
Żeś mnie na...
Jak cię nabija tam na te kolce, Jezu. Nie no, jedyna nasza opcja to jest... A! Nie zapałeś. Dawaj, na, dawaj, nasza jedyna...
No wiem, bo płakałem ze śmiechu.
Dawaj, nasza jedyna opcja to do góry.
Dobra.
Pion i do góry, dawaj. Robimy świecę.
Świeca? Dobra.
Świeca.
Dobra, jeszcze raz świeca.
Może tu, może ta świeca tutaj.
Nie, nie, bo tak ci...
No zegnij te, te giry.
No próbuję, próbuję, próbuję.
O, dobra. O, o, o. Dobra, jest.
Nie, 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 dobra. Nice. O kurde.
O kurde.
Czekaj, bo to jest, to jest ciężkie, to jest ciężkie.
A, no. Dobra, jest, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Jeszcze, jeszcze latania się nie nauczyłem, dobra.
O, ku, o kurde.
O nie, o jak ja tam wlazłem? Dobra.
W ogóle widzowie nam chcieli dać challenge, wiesz jaki?
Dobra.
O ku...
Jaki? A, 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 a.
Żeby... O co tu chodzi z tą piłką?
Co? Do góry.
Do góry idziemy?
Tak, do góry. A!
Ała! Na pewno do góry?
Dobra, to może tutaj, może tutaj.
O ku... O, dobra, może być.
Dobra, przejdziemy, przejdziemy, przejdziemy.
Widzę, widzę koniec mapy!
O, widziałem portal!
Nie, nie można tu, tu nie można!
Co? Nie!
O nie! E, widzowie nam zasugerowali super challenge, wiesz jaki?
Nie!
Przejście w całej gry od początku, tylko bez używania tej umiejętności. Ty nie trzymasz mnie.
O, o.
<laughs> Nie trzymałeś mnie. W żaden sposób.
<laughs> A skąd wiedziałeś?
<laughs> Bo widziałem, że mnie nie trzymasz po prostu. Dobra, trzeba te twoje o, giry zmieścić.
Dobra.
Dobra, teraz moje łapy trzeba to jakoś...
Tak, tak. O nie!
Nie, nie, nie! Za wysoko. <laughs> Jak mnie kopnął od razu na starcie. No co ty robisz?
Parkour, parkour! <laughs>
<laughs> Jezu.
Nie? Jakby zwymiotował.
Czyli wielkie kule jednak nie są takie, powiedzmy, dobre. Kurde, trzeba te twoje...
Nie, czyli tam, tam, tam po prostu musimy zejść na dół. Dobra, jeszcze raz.
Tak, próbuję te twoje nogi tu zmieścić, ale one nie chcą się mieścić. A, dobra, a, dobra jest.
Dobra. O, o! Kop mnie jeszcze, kop mnie jeszcze, kop mnie jeszcze, dobrze.
Za wysoko.
Nie, nie!
Dobra, słuchaj, ja uważam osobiście, że musimy się skupić, przemyśleć ten plan i wykonamy go, jak tylko damy radę najlepiej.
Ja!
Króliko koń. Iha! Iha! Uuu! Na przekątną!
Naprzód!
O!
O!
Mniam.